Siema, nadszedł czas na czyszczenie i konserwację mojego H D X-a. Szczególnie po ostatnim teście. <laughs> Nie będę pokazywał samego procesu czyszczenia i konserwacji, bo każdy z nas ma tam swoje sposoby. Żeby czyścić i konserwować, trzeba się do tych wszystkich części jakoś dostać. To zamierzam pokazać w dzisiejszym odcinku. Listę części zamiennych znajdziecie oczywiście w instrukcji obsługi.
Mam nadzieję, że ten film będzie dla Was pomocny. Ja muszę wykonać te wszystkie czynności jeszcze raz, ale teraz muszę do tego wszystkiego dorzucić jeszcze czyszczenia. <laughs> Także ja znikam. Cześć.